Chrystus wodzem. Wzywamy Ducha Świętego. Wołamy strona 404. Niech stąpi Duch Twój. 404. Niech stąpi Duch Twój. Uwielbiam Cię, błogosławię Cię, swym duchem ogarnij mnie. Uwielbiam Cię, chcę widzieć Twoją świętą twarz i w miłość Twoją wtopić się. Uwielbiam Cię, błogosławię Cię, swym duchem ogarnij mnie. Uwielbiam Cię, chcę widzieć Twoją świętą twarz i w miłość Twoją wtopić się. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen.
Panie, Tobie oddaję mój język. Niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić. Dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Idziemy za orędziem. Powrót króla. Nie są mi potrzebni ci, którzy wprowadzają zamęt. Piotruś, napisz to na czole z panem Ryzim dzisiaj. Nie potrzebuję sług szatana między owcami. Jedna z głównych myśl przewodni tego orędzia. Bądź moją własnością, abym mógł budować w Tobie moje królestwo na ziemi. Pragnę posługiwać się Twoją duszą i ciałem, abym odniósł zwycięstwo nad wszystkimi wrogami. Dzieci, Pan Bóg przedstawia nam tu coś bardzo konkretnego. Nie chodzi mu o wielką manifestację, że pójdzie nas milion. W ekonomii Bożej milionowa manifestacja nic nie wniesie, kapujecie? Nic Bogu nie wniesie. Bóg chce się posługiwać jednostką. Przez prywatny akt oddolnej intronizacji my mówimy, ja, osoba, jednostka, nic nieznacząca, Panie, chcę, abyś Ty posługiwał się moim ciałem i moją duszą. Chcę dokonać tego aktu. A po co Bóg tego chce? Mówi jasno, abym odniósł zwycięstwo nad wszystkimi moimi wrogami. Oni mają perfekcyjnie przygotowane mechanizmy. Perfekcyjnie zorganizowane sposoby. Jeśli pójdziemy, wciągniemy się w ich system, a nie Pana Boga, dzieci, nie wygramy. To, co z wami walczę. Nie możesz na pustelnię przychodzić i mówić, co jest w internecie i co się jutro wydarzy. Bo mi tu wszystkich werżniesz. Jeszcze masz czelność i do mnie podchodzisz i mówisz, będzie jutro stan wojenny.
Bóg ma przygotowany perfekcyjny plan i mówi nam, że chce przez ciebie, przez twoją duszę i ciało odnieść zwycięstwo nad wszystkimi wrogami. Pozwólcie dla relaksu, opowiem wam bajkę. Jak tak dalej pójdzie, to prawdopodobnie Orlen lub inna spółka państwowa wybuduje nam seminarium i kościół. Posłuchajcie, co się ostatnio w Polsce wydarzyło. Żeby to zrozumieć, musicie zrozumieć, że ja sentymentalnie do dzisiaj jestem kibicem Wisły Kraków. Od dzieciństwa Wisła Kraków, koszykówka, kibicowałem, byłem dzieckiem, koszykówce kobietom były w pierwszej lidze, mężczyźni, piłka nożna, dzieci chodziłem na mecze piłkarskie Wisły, jako kleryk, jako ksiądz, jako ksiądz. I on gdzieś na początku XX wieku miałem tak dobry układ, bo znałem asystenta pana Kasperczaka, pana Jerzego Kowalika, zacny piłkarz Wisły Kraków i trener, etc. Do dzisiaj wielki człowiek. No więc miałem wejście do loży VIP-ów na mecze. On tu, pan Kowalik, przyjeżdżał, miałem Dzień Dziecka, mecze, był radością naszych spotkań. I raz mi mówi, że dzieci, do Wisły Kraków przyszedł niebotyczny młody piłkarz, pan Jakub Błaszczykowski z Rakowa Częstochowa. Mówi, ten chłopak haruje za 15, trenuje nieprawdopodobnie. Tyle mi powiedział. Więc ja go widziałem, wtedy go wpuszczali na boisko na kilka minut, gonił jak zwariowany, ale ja wiedziałem, ten facet ma pazura i on daleko zajdzie. Dzieci, kupiła go Borussia Dortmund później w Niemczech. Był etapie, jak była euro w Polsce, to go nazywali, że mamy trzech klasyków, czterech klasyków, pan Lewandowski, później obrońca lewy Dortmund, już mi on uciekł, teraz skończył karierę też, zacny człowiek, obecny bramkarz Rzeczpospolitej i on. Mamy trzech reżyserów. I jakby się oni zgrali, to będziemy mistrzami Europy. I pan Błaszczykowski zakończył karierę piłkarską, ale kupił Wisłę Kraków. Kasy nie ma, pieniędzy nie ma. Kibice się, to jest fenomen na skalę europejską. Jeden budżet kibice złożyli. Ale tych kibiców jest kilkadziesiąt tysięcy. Na mecze Wisły przychodziło za moich czasów 10, 15 tysięcy. Nie było miejsca wolnego na stadionie. Rozumiecie?
I ostatnio w telewizji, w internecie dostałem wiadomość, że pan prezydent Duda odznacza pana Jakuba Błaszczykowskiego, moi drodzy, orderem. Mówią, nie tylko za zasługi piłkarskie. Myślę, o co im chodzi? Bo to jest taki zwykły sygnał, nic nie znaczy. Ale wczoraj mam wiadomość, że Orlen staje się głównym sponsorem Wisły Kraków. Czy to bankrut, pieniędzy nie mają, długi. Pan Jakub Błaszczykowski, wielki piłkarz, ponad 100 meczów, moi drodzy, w drużynie Rzeczpospolitej. Ponad 100, jeden z rekordzistów. Miał szczęście, jego wujkiem z kości był trener Rzeczpospolitej, pan Jerzy Brzęczek. Piszczano na wujka, że wystawia Kubę Błaszczykowskiego, bo on jeszcze oficjalnie nie zakończył kariery piłkarskiej, jeszcze w klubie gra. Ale wczoraj jest deal. Orlen będzie sponsorował, moi drodzy, sponsorował Wisłę Kraków. O co to chodzi? Filantropia? Trzeba wiedzieć, że w tej bitwie jest zawsze interes. No bo jak pomogło Wiśle Kraków, a prawica w Krakowie ma kiepskie notowania, bo to lewica, Tygodnik Powszechny, Unia, Partia, ci też lewicowają głos, no to oni, zasponsorując Wisłę Kraków, kilkanaście tysięcy kibiców zyskają na swoją stronę. I będą głosowali na PiS. To nie, że to są dobroczynne, gdzie trzeba wiedzieć, czemu taki klub. Przecież wiele jest silniejszych klubów w Polsce, jest o wiele więcej. Wisła ledwo się utrzymała w Ekstraklasie, na samym końcu. Ledwo się wymigała w ostatnich meczach. Nie, nie. We wszystkim działaniu jest cel. Więc ja patrząc na to rozumowanie, jakby czasami PiS chciał przejąć nasz kilkunastu tysięcy naszych lektorów, to mówię, no ufundujcie nam seminarium, a my będziemy na was głosowali. Bo my i tak nie mamy na kogo głosować, tak głosowaliby na PiS. Bo co nam wyszło na tym bezrybiu? Więc dzieci pokazuję wam, że ja mam w tym wystąpieniu jakiś cel. Skoro Orlen, a Orlen jest firmą państwową, czyli trzeba wiedzieć, co to jest łup, jak się to rozdaje, żeby się utrzymać. Ja rozumiem PiS w tym działaniu. Nie, że negał, tylko pokazuje, że ma to jakiś cel. Bóg nagle rzuca nam lokomotywę z intronizacją oddolną. I mówi jasno o swoim celu.
Pragnę posługiwać się Twoją duszą i ciałem przez to dzieło intronizacyjne, aby pokonać wszystkich wrogów. Wisła Kraków będzie miała teraz logo na koszulce co? Orlen. No musi tak być. A my mamy jakie logo? Figurka Chrystusa Króla, rozumiecie? To jest nasze logo. I idziemy w bitwę. I kiedy ja was prowadzę, to mam też jakiś cel. Ty możesz mieć inne myślenie. Współczuję ci. Nie masz łaski stanu. Jeśli prowadzę ministrantów przy ołtarzu, to nie po to, żeby oni mi tu skakali jak chcą. Jest jakiś kompletny cel. Nie wchodzą w szeregi. Jeśli się Wisła Kraków nie wywiąże z umów sponsorskich, to znaczy Orlen się wycofa, kapujecie? Co znaczy, jak ty nie dotrzymasz umów służenia ze mną? No ja muszę z ciebie zrezygnować, bo się nie da tak iść pewną ideą. Będę Boga prosił, obiecałeś mi, że mi dasz chłopca. To daj mi tego w końcu chłopca, bo ja za chwilę umrę i ja tej twojego proroctwa nie doświadczę w życiu. To samo, dzieci, jest z intronizacją. Bóg ma cel, ma ogromny kapitał, tak jak Orlen ma ogromny kapitał, bo to największa firma nafciarska, jedyna w Polsce, poskupiwała wszystko. Dzieci, ma inwestycje w Pakistanie, na Litwie, próbowała w Niemczech, nie wyszło im, no ale mają, ale też wszystko pieniądze są czyje? Państwa, rządu polskiego. Jak wy myślicie, że to prezes Orlenu zdecydował o tym, że kupimy Wisłę Kraków? Co to wy myślicie, że pan Piotruś będzie karty przy ołtarzu rozdawał? On się grubo pomylił, a wyście z niego zrobili tylko biskupa. Że pan Rysiu będzie karty rozdawał, kiedy dostał dzisiaj nominację czytania i ognia, a on mu ciśnie na szkło? Ludzie, co wy chcecie, że ja będę milczał i tu będę rzeźnikiem? Znaczy będę wisiał na krzyżu bity bez przerwy? I Bóg też, kiedy mu to dzieło intronizacji nie wyjdzie, co wy myślicie, że będzie milczał? Słyszeliście, co nam grozi. Jeśli dziś widzicie mnie tak nabuzorowanego, to co dopiero jak zobaczycie Boga nabuzorowanego? Dzieci, nie można bimbać z Boga, ze służby czy bycia w teamie. Bóg mówi dziś do nas: pragnę posługiwać się Twoją duszą i ciałem, abym mógł odnieść zwycięstwo nad wszystkimi moimi wrogami. A że temat trudny, człowiek pyszny, co mówi Bóg? Użyje dzieci najmniejszych.
Ewangelia ich nazywa prostaczków. Świat głupcy, fanatycy, nawiedzeni, etc. Bóg nazywa ten przedział ludzi, użyje dzieci najmniejszych, aby zawstydzić moich wrogów. Podczas na tą manifestację Bóg zawstydził kogo? Nas, wielkich rycerzy. Dzieci nie było chętnych na manifestację. Musiałem trąbić, użyć bata, żeby to ruszyć. A powiedział mi, próbuj. Ja myślałem, że problem Warszawa dała za jeden dzień zgodę. Moi rycerze trzeba było miesiąc tłuczenia, żeby zyskać 700. Dzieci, Bóg ma przedziwne formy działania i trzymania nas krótko. Użyje dzieci najmniejszych, aby zawstydzić moich wrogów, którzy mniemając złudnie o swojej potędze, bo pycha każdemu człowiekowi mówi, że jest wielki, że jest niebotyczny. Dzisiaj proces wychowania dzieci i młodzieży przez państwo i szkołę na czym polega? By każdemu nagadać, że jest Einsteinem, że będzie Lewandowskim. Że popatrz, jak twoje dziecko chodzi. No jak on będzie piłkarzem? No to cię to po nogach widać, że ma nóżki wianuszkowe. <laughs> Nie ma szans, on będzie grabił, a nie będzie grał. I my wszyscy jesteśmy przekonani, że mamy Einsteinów, mamy nie wiadomo jakich kosmonautów na szeregach. A to jest największe kłamstwo. Życie ich wyuczy, zawstydzi, jaki z niego Lewandowski albo jaki z niego Szurkowski, kolarz. Jak on ledwo chodzi. Użyję dzieci najmniejszych, aby zawstydzić moich wrogów, którzy mniemając złudnie o swojej potędze, zapomnieli, że są tylko stworzeniem, które mogę zgładzić na ziemi i wiecznie. Dzieci są my tylko stworzeniem. Na czym polega perfidia świata? Że dane stworzenie wynosi na piedestał przez system medialny, a tak i później każdemu, kogo kreują na bohatera, tak mu głowę utną. Tak go ściachają, by był niczym.
Jak trzeba być bezczelnym dziennikarzem, kiedy nasz obrońca, pan Boruc, no przysłużył się, nie Boruc, to był Glik. Dzieci, lata był w obronie, jeszcze się nie zaczęły Mistrzostwa Europy, a już są artykuły, najwyższy czas, żeby skończył ze swoją karierą. Czyli łeb mu chcą uciąć, splugawić go i znowu następnego chętnego zrobią głupiego, wyliderują i głowę utną. Tak z każdym w świecie postępują. Bo diabeł wie, że jesteś tylko stworzeniem i pokazuje ci namiastkę władzy Boga, że cię jeszcze za życia zgładza, wszystko tracisz, byłeś celebrytą, a później jesteś podmostowym. Jeśli nie wprowadzimy w to nasze życie Boga z Jego koncepcją, dzieci, będziecie bardzo za życia rozczarowani. Bardzo nieszczęśliwi, narzekający nieprawdopodobnie. A jesteście tylko stworzeniem, o czym zapomnieliście, które mogę zgładzić na ziemi i wiecznie. Dziś każdy z nas zadaje Panu Bogu pytanie, co Ci się, Boże, spodobało we mnie, żeś mnie tu przyprowadził do Grzechyni, że dajesz mi kontakt z orędziami, że powołałeś mnie do rycerstwa, że dałeś mi łaskę zrozumienia Eucharystii, Komunii Świętej. Bo każdy z nas dobrze wie, co było kilka, czy kilkanaście, czy kilkadziesiąt lat z nami, gdzie my byli, na jakich torach i w jakim pociągu jeździliśmy. A najczęściej to był pociąg, to by się wydawało, że jesteś maszynistą. To się wydarzyło wczoraj w Polsce, że maszynista wyszedł z kabiny, a pociąg odjechał. I zostawił go na torach. Dzieci, fajne? I tak się dzieje u nas. Wydaje ci się, że jesteś maszynistą, a twoje życie pojechało całkowicie gdzie indziej. Kiedy otrzymujesz światło, pozostaje ci zgrzytanie, płacz i nędza. I Bogu dzięki, że taką łaskę dostajesz, bo masz czas na zadośćuczynienie, na naprawę i na ratowanie innych. Na tę drogę, dzieci, zaprasza nas Bóg przez naszą intronizację narodową oddolną. Nie są mi potrzebni, kolejne zdanie mówi Pan, którzy wprowadzają zamęt, nie potrzebuję sług szatana między moimi owcami. Amen. Ubieram kapę, wystawienie Sanctissimum, Panie, prowadzą. Mój drodzy, adoracja.